Witajcie, dziś szybki przepis na pyszny czerwony barszcz. Nie będzie to barszcz na zakwasie, bo wtedy nie byłby taki szybki i prosty w przygotowaniu. Taki zakwas trzeba by było zrobić, co może nie jest pracochłonne, ale niestety trwa kilka dni. Plus zawsze jest niebezpieczeństwo, że zakwas spleśnieje, a lubi się to niestety dziać pod sam koniec. Chyba że użyjemy sklepowego zakwasu, ale wiecie, że staram się nie robić takich rzeczy. Kolejna sprawa, czerwony barszcz na zakwasie jest oczywiście pyszny i wygląda pięknie, ale jest to trochę marnowanie potencjału probiotycznego zakwasu, ponieważ gdy go gotujemy, niszczymy to, co w nim najlepsze, czyli przyjazne nam drobnoustroje, laktobakterie. Dlatego skupmy się tylko na smaku i wyglądzie barszczu. Buraki obieramy i kroimy w plasterki lub drobną kostkę. Można też zetrzeć na mandolinie, takiej oldschoolowej szatkownicy lub czymś podobnym. 2 litry wody doprowadzamy do wrzenia, buraki wrzucamy do wrzątku i gotujemy do miękkości, czyli przez około 25-30 minut. Im drobniej buraki pokroiliśmy, tym mniej czasu potrzeba do ich ugotowania. Razem z burakami wrzucamy i gotujemy. Pokrojony czosnek, jedną łyżeczkę majeranku, łyżeczkę soli, 3 ziarenka ziela angielskiego, 2 listki laurowe. Gotuję pod lekko uchyloną pokrywką na średnim lub małym ogniu. Na około 2-3 minuty przed końcem gotowania dodajemy resztę przypraw. Można już w tym momencie dodać natkę pietruszki lub koper włoski, ja jednak robię to przed samym podaniem. Wręcz dekoruję na talerzu czy pucharku z barszczem. Po ugotowaniu, gdy buraki są już miękkie, zdejmujemy barszcz z palnika i dodajemy jedną łyżeczkę cukru, a następnie jedną łyżeczkę octu winnego. Najlepiej w takiej kolejności, ponieważ cukier ma za zadanie dodać trochę słodyczy, która naprawdę sprawia, że barszcz staje się bardziej wytrawny i po prostu smaczniejszy. Gdybyśmy dodali najpierw ocet, a potem chcieli dosłodzić, świeżo dodany ocet mógłby utrudnić wyczuwanie słodyczy. Jednak te proporcje są naprawdę ok, ja osobiście dodaję już bez próbkowania. Dobrze mieszamy i po tych zabiegach barszczu już nie gotujemy, ponieważ ocet czy cytryna mają go zalkalizować i nadać przejrzystości, a ponowne zagotowanie prawdopodobnie zmąciłoby go. Kilka dodatkowych porad w opisie filmu. Powodzenia smacznego i życzymy wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego życia.